Cześć. Dzisiejszy film być może zniszczy Twoje myślenie o tym, co obecnie robisz z angielskim. Bo albo uczysz kogoś angielskiego i wtedy dostaniesz po łebie ode mnie, albo uczysz się angielskiego, a ja wyleję ci kubeł zimnej wody na głowę. Ale w obu tych przypadkach winni jesteście tylko wy. Czyli ci, którzy się uczą angielskiego i ci, którzy nauczają angielskiego. Bo ty masz potąd możliwości, żeby uniknąć błędów, które popełniasz, a o nich powiem, a tego nie robisz i płacisz grube pieniądze za lekcję angielskiego, a prowadzący chce cię naciągnąć na pieniądze, bo to jest łatwe, miłe i przyjemne. Obecnie, żeby znać język angielski i być trenerem języka angielskiego, wystarczy wejść na internet, wpisać w internecie znam język angielski. I kto to zweryfikuje? I potem te, te osoby uczą twoje dzieci być może. Być może to jest twoje dziecko, które chodzi do tej osoby na lekcję języka angielskiego i dowiaduje się śmieciowych informacji, które zniszczą głowę tej osobie. Karierę, przyszłość, renomę, poprawność użycia języka angielskiego. I tamte osoby w białych rękawiczkach, bez skrupułów, niszczą tego młodego człowieka. Na szczęście te osoby przychodzą do mnie na rozmowę rekrutacyjną i chcą pracować u mnie jako trener języka angielskiego i pojawiam się ja z moim zespołem rekrutacyjnym albo sam, wszystko mi jedno. I te osoby pokazują, jak znają angielski. Osoby z certyfikatem C dwa, zawodowi nauczyciele, nauczyciele, którzy prowadzą lekcje w internecie, ci wszyscy korepetytorzy, trenerzy, wszyscy, którzy mi się wydaje, że znają angielski. Nawet był taki przypadek, że dziewczyna powiedziała nam, że ma C dwa. Gdy ją oblałem, spytałem, kto ci powiedział, że masz to C dwa? Pokaż mi jakiś dokument. Powiedziała mi, że koleżanka przy kawie jej tak powiedziała.
Osoba, która pięć lat pracowała w Anglii, potem w Stanach kolejne pięć, przyjeżdża do nas, chce być trenerem angielskiego, nie ma zielonego pojęcia o gramatyce. I oskarża mnie wraz z moim rekruterem, czyli trenerem języka angielskiego, bo kto inny może być rekruterem, jeśli nie trener języka angielskiego. I ta osoba mówi, że my haka szukamy na nią. Dorosły facet w koło pięćdziesiątki na uczelni wykłada gramatykę angielską. Na uczelni, rozumiecie? Oblewał nas. Nie ma go. Ja nie wiem, jak to, na jakiej uczelni on uczy, mnie to nie interesuje, ale nie w mojej uczelni. Tutaj nie ma jego miejsca. I problem polega na tym, że ty stwarzasz warunki takim oszustom, cudakom do bycia języka angielskiego nauczycielem. Bo masz potąd możliwości, żeby zweryfikować taką osobę i tego nie robisz. Możesz nawet zadzwonić do mnie, możesz zadzwonić do jakiegoś zaufanego nauczyciela języka angielskiego. Ej, słuchaj, ja wiem, że ty mnie nie będziesz uczyć, ale ja chcę zweryfikować tą osobę, która bierze stówę za lekcję angielskiego w internecie i chcę zweryfikować, czy ta osoba może być moim trenerem. Przypuszczam, że każdy normalny człowiek się zgodzi, ja się zgodzę na coś takiego i zweryfikuję tę osobę. Bo teraz ta osoba przyjdzie i będzie cię uczyła takich kocopołów, a ty za to będziesz płacił stówę za godzinę albo sto pięćdziesiąt, bo i takie przypadki się zdarzają. Bo ta osoba nie przechodzi rozmowy rekrutacyjnej w moim zespole do pracy jako trener języka angielskiego, bo tej osobie się wydaje, przy kawie się dowiedziała od koleżanki, że ma B dwa, C jeden, przepraszam. <laughs> Czy wy to czujecie? <laughs> Weryfikujcie, czego was uczymy na lekcjach języka angielskiego. Mówię to z całą odpowiedzialnością. Sam jestem trenerem języka angielskiego od dziesięciu lat. A wy nie weryfikujecie tego. Macie słowniki, macie kumpli, macie przyjaciół, macie internet. To co robicie, jak oglądacie te Netflixy? Oglądacie, jakie perełki nosi jakaś tam artystka, jakie buty se kupiła Anna Lewandowska. Zamiast sprawdzić, czy aby na pewno must i have to, to nie ma żadnej różnicy między jednym a drugim. Ewentualnie czy aby na pewno między must i have to jest tak, że jedno słowo jest mocniejsze od drugiego. I na tym polega różnica. Potem wy się tego uczycie.
To dotyczyć może ciebie osobiście, drogi widzu, może też dotyczyć twojego dziecka, które puściłeś gdzieś tam do szkoły angielskiego, bo jest młode, to niech się uczy. Wspaniale. Ale co ty, kurczę, wiesz o kompetencjach tej dziewczyny młodej, co ma dwadzieścia dwa lata, pięknie się uśmiecha, maluje? I co ty wiesz o jej kompetencjach? Czy ona po prostu w ogóle jest w stanie nauczać tego angielskiego? I to nawet nie jest problem indywidualnych nauczycieli języka angielskiego. Nie, to jest problem nawet tych, którzy nauczają w szkole języka angielskiego, w szkole językowej. I oni tam są. A znają angielski gorzej od ciebie. Ja nie mówię o tym, że trener angielskiego nie może popełnić błędu. Sam być może popełnię jakiś błąd na wielu filmach, które będę nagrywał. Ale po prostu chodzi mi o to, że jeżeli non-stop poprawiasz tą osobę i ty wiesz, jaka jest różnica między must i have to, i ty umiesz powiedzieć y, wszystkie czasowniki modalne, ja zadaję proste pytanie na rozmowie rekrutacyjnej. Co trzeba zrobić z czasownikiem like, czyli lubić, ażeby on stał się czasownikiem modalnym tu i teraz? Jeszcze nie było kandydata, który mi powiedział, że to jest głupie pytanie. Nie było. Już albo coś jest modalne, albo nie jest. Kropka. Jak można w ogóle takie pytania traktować serio i, i startować na trenera języka angielskiego? Bo ona się spodziewała, że ona będzie mówiła po angielsku tylko i wyłącznie, bo ona mówić po angielsku potrafi zgodnie z tym, co jej serce prawi. Wtedy dostaję pytanie, jak powiedzieć po angielsku, właśnie kupiłem dwa nowe odkurzacze. W past simple. I just bought. Właśnie kupiłem dwa odkurzacze. A już nawet w gimnazjum nas uczą present perfect. I potem ona bierze stówę za godzinę. Albo przychodzi do mnie do roboty, ledwie zaliczyła rozmowę rekrutacyjną, dostaje jakąś tam stawkę godzinową i mówi, że za mało, że ona chce więcej. A ja musiałem ją na tej rozmowie rekrutacyjnej wyciągać jak z wraku tonącego Titanica jakiegoś starowinę, żeby sobie dał radę i poradził. Musiałem zawalczyć o tą osobę, pomóc jej jak na tacy. Dlaczego ona kupuje pięć butelek coli tygodniowo? Takie pytanie usłyszysz na rozmowie rekrutacyjnej do mnie. I co? Why is she buying? Wszyscy w kółko. To już od pół roku słyszę, bo od pół roku zadajemy to pytanie. Wszyscy w kółko, why is she buying?
I nie wiem, co się teraz dzieje, bo do tych ludzi zapisujesz swoje dziecko, rekomendujesz te osoby swoim znajomym. Może warto byłoby sprawdzić w internecie, co mówi mi ten Staszek w tym nagraniu. Sprawdzić, co mówi mi ta prowadząca na tych zajęciach. Bo ty za to płacisz ciężkie pieniądze i pozwalasz się oszukiwać, robić w balona. I nikt tego nie weryfikuje, nie sprawdza. I żadnej odpowiedzialności nie ponosi ta osoba. Przeprosi, powie, że się pomyliła, weźmie pieniądze od ciebie. A ty zapłacisz i dasz się wydymać. Bo tak trzeba powiedzieć dosłownie. Może warto sprawdzić, jak wygląda na przykład proces rekrutacji i pozyskania lektorów w danej szkole językowej. Z jakiego powodu ta osoba tam naucza, albo z jakiego powodu ta osoba samodzielnie świadczy takie usługi, że jest lektorem angielskiego i naucza języka angielskiego. Co sprawia, że ta osoba umie? Co sprawia, że ta osoba mnie nauczy? Ewentualnie możesz tego nie robić. No tylko wtedy dowiesz się, że must jest silniejszy od have to. Albo że czasownik ym, have zaprzeczamy jako haven't. Ewentualnie I have eleven years old. Też tak możesz mówić. I płać za to stówę, jak chcesz. Co mnie to obchodzi? Moim zdaniem trzeba stworzyć jakiś system, który pozwoli wyłapywać takich oszustów. Wymierzyć im jakąś karę. Dać zakaz wykonywania zawodu, bo on ponosi odpowiedzialność za ciebie i za twoje małe dziecko, które dorasta, a potem idzie do korpo. Swoją drogą, czemu korpo zatrudnia takich, którzy mówią I have eleven years old? A nie ma jakiegoś yy, sita, które wyeliminuje takich ludzi, wyrzuci. Słyszałem nawet historię, że takie korpo zatrudniło kogoś w roli trenera języka angielskiego do swojego zespołu. Potem cały zespół mówił I have thirty years old. <laughs> Paranoja. Pomyślcie o tym, co teraz powiedziałem, bo naprawdę to rozwala system. I nie dawajcie się oszukiwać. Tylko sprawdzajcie, macie tyle narzędzi. Trzymajcie się, hej.